Koma to kosmos, to komunikacja.
Komórkami, aparatami i kamerami kręcimy nasze podróże oraz nasze życie za granicą. Jest to fajne, to przyślijcie to do Polonii w komie. Polonia jest w komie. W twoim domie.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Dzień dobry, witam wszystkich w Polonii w Komie. Program eksperymentalny, program polegający na tym, że w naszym Rubinie lecą strumienie obrazu, wideo i foto, które przysyła nam z całego świata nieprawdopodobnie barwna i ciekawa Polonia młodzieżowa, która jest, jakby to powiedzieć, nową twarzą starego zjawiska Polonii.
To jest projekt Polonia w komie.
Nasz jest telewizor Rubin, wasza jest telewizja i właśnie dzisiaj Kamil Knapczyk przysłał nam swoje materiały ze swojej podróży bardzo długiej przez Bałkany.
Siemano. Szósta trzydzieści. Serbia. Siemano Guantanamo! Siódma rano! Wyjechałem z Belgradu. Jest za... Teraz trzeba znaleźć coś do Makedonii. Dziewiąta rano. Yy, sobota. Macedonia. Do granicy zostało mi dwa kilometry. Właśnie wysadził mnie go tamtym golfem. On sobie poszedł do domu. No i powiedział mi, że do granicy mam dwa kilometry. Kamil już jest w Albanii. Albania przywitała mnie wysoką temperaturą, lecz jest trochę pochmurno. Tam widać granicę. Dookoła lasy, lasy, lasy. Najbliższa miejscowość za kilkanaście kilometrów. Gdzie ja jestem? Korcze. To Korcze wygląda jak jakaś mega stara, opuszczona miejscowość, w której z dziesięć lat temu ktoś spuścił bombę. Ponuro, szaro. Jestem główną atrakcją miasta, muszę stąd szybko spieprzać, bo ludzie się na mnie dziwnie patrzą. Elo!
Griokaster. Wszystko było ładnie, pięknie. Tylko nikt nie wspomniał, że tu jest tak stromo. Podejrzewam, że jestem dopiero w połowie drogi, a już mam nogi z waty. Jeszcze trzeba będzie zejść. Dobra, trzeba wypić jakieś piwo, elo.
Kamil Knapczyk, student A G H z Krakowa, z pewnością niejedną górę jeszcze zwiedzi i nad niejedno morze dotrze i to bardzo fajnie, bo nam przyśle wideo i foto ze swojej wyprawy, a inni, którzy zobaczą, że przecież robią to samo i mogą też zarejestrować swoją podróż, przynajmniej we fragmencie, będą w Rubinie.
To jest projekt Polonia w komie. Nasz telewizor. Wasza telewizja.
W Rubinie znajdzie się każdy, kto ma coś niebanalnego do przekazania ze swojej obecności na świecie, długiej, krótszej, ale niebanalnej. Adres poniżej. Zróbcie z nim, co uważacie.